Dotarliśmy, tak jak mówiłem, tam jest KFC, nie? A pójdziemy najpierw do McDonalda, bo jest trochę bardziej oddalony i wydaje mi się, że mi będzie tak wygodniej. I tak nie wziąłem pod uwagę tego, że jest 27 stopni, 26 i sobie założyłem <laughs> długie spodnie. No, powiem wam, dość cieplutko mi się zrobiło. No ale dobra, idę, zaraz pod drzwiami jesteśmy. Dobrze, doszliśmy. Tak, nie będę w środku filmował, bo jest naprawdę sporo ludzi. Mamy tak, godzinę 13:51. Widać? Widać. Dodam 2 minutki, zanim dojdę do drzwi, czyli 13:53 wejście jest. I zobaczymy, ile czasu zejdzie wybranie, przygotowanie i wyjście moje. Zaraz wszystko będziemy wiedzieć. Odejmijmy teraz jakieś 2 minutki na wyjście ze sklepu. Mamy godzinę 14:02, czyli oczekiwanie, zamówienie i tak dalej. I możliwość teraz zaspokojenia mojego głodu trwała jakieś 15 minut, tak? Na montażu jeszcze dokładnie policzę, ale 40 chyba 3 wszedłem do środka, tak? A jest 14 powiedzmy. 2 minutki im oddajmy. To mamy 17 minut w środku. Nie wiem, czy to dużo, czy nie dużo. Wybrałem jakiś zestaw za 9,99. To jest dokładnie z warunkami, jakie sobie obraliśmy. Jakąś szklankę dostałem. Zamówiłem nuggetsy, żeby można było porównać wagowo czy ilościowo z tym, co zaoferuje nam KFC. I do tego sobie wziąłem Pepsi, bo mnie suszy jak szatan, no jest kurde 27 stopni. Po co ja te długie spodnie założyłem? Dobra, sobie wypiję kolę, a żarcie zostawimy sobie na potem. Jak już zamówię drugi ten, jak będę miał komplet, sobie usiądziemy na ławeczce i porównamy. Dobra, piję i idę do KFC. Doszedłem do KFC, tak więc patrzymy, która jest godzina. Mamy 14:15. Dodam minutkę, bo to już jest od razu wejście, czyli 14:16 wchodzę do środka. Ok, idziemy. I tak jak poprzednio, 10 euro i zobaczymy, ile czasu nam zejdzie. Tak, odejmijmy z 2 minutki na wyjście, to mamy 14:20, czyli 14:18 wyszedłem. Tutaj jest ten, ale jeszcze stałem chwilę tam do toalety, sobie skoczyłem. To moje to 2 minutki dodajmy, znaczy odejmijmy im, czyli 14:18 wyszedłem. I taki pakunek dostałem za 9,99. Niestety paragonu nie dostałem, bo drukarka się zepsuła. No ale okej, idziemy gdzieś w jakieś spokojniejsze miejsce, żeby samochody nie jeździły i zrobimy mały unboxing. Wyszedłem poza już teren miejski.